Jeżeli byś się zapytał, czy frank szwajcarski powinien być bezpieczną przystanią, to ja bym odpowiedział, że jest, ale absolutnie nie powinien być. Są dużo ważniejsze argumenty, które mówią o tym, że frank szwajcarski jedzie na renomie. Jest jak taki uczeń, który kiedyś zdobył dwie, trzy piątki i teraz jest po prostu zapamiętany jako piątkowy uczeń i może mieć trochę, trochę wywalone na, na całą resztę.
Podcast Dilerzy po godzinach, czyli o pieniądzach się rozmawia. Ciekawe dyskusje i rozmowy o sytuacji ekonomicznej w Polsce i na świecie, o walutach i generalnie o pieniądzach dla każdego. Dzień dobry. Witają Państwa Dilerzy po godzinach. Z tej strony Adam Fuchs, a ze mną...
Krzysztof Adamczak.
Tak, witamy Państwa serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu. I dzisiaj wybierzemy się w podróż nie aż tak daleką z pewnym pytaniem. Bardzo dużo się dzieje w naszych czasach, bardzo dużo niepewności, różnych zawirowań. I dzisiaj zadamy sobie takie pytanie, czy na wzburzonym morzu tych globalnych wydarzeń, inwestycji, gospodarki możemy mieć bezpieczne porty? No i o dziwo, jeden z nich nawet odnajdziemy w takim małym górskim, alpejskim państwie. I konkretnie będziemy dzisiaj rozmawiać o franku szwajcarskim. To jest jedna z głównych walut najważniejszych świata i ma taki walor, który u nas może nie jest tak często wspominany, ponieważ z wiadomych przyczyn u nas często jest mowa o kredytach we frankach, frankowiczach i tak dalej. Natomiast jest to jedna z tak zwanych bezpiecznych przystani. Krzysztofie, może powiesz, o co chodzi, co to za bezpieczna przystań, gdzie my zawijamy w takim razie?
No to tak, no, te bezpieczne przystanie to w takim globalnym dialekcie finansowym to się określa jako safe haven. I teraz tak troszkę, troszkę profesjonalnie pojedziemy. Safe haven to są aktywa, które wykazują ujemną korelację bądź brak korelacji z aktywami ryzykowymi w momencie awersji do ryzyka.
Ojej, dobra, to teraz <laughs> może spróbuj bardziej na ludzki.
I teraz tak prze-, przełóżmy to na ludzki. Safe haven to są po prostu takie aktywa, do których kapitał ucieka w momencie, kiedy coś się dzieje na rynkach. Czyli to są te, te aktywa uznawane za bezpieczne, które są defensywne, czyli tutaj nie, nie jest ideą, żeby na nich zarabiać, tylko żeby w nich się gdzieś tam schować, ukryć i przeczekać te, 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 te gorsze momenty.
Czyli niekoniecznie tutaj myśleć o jak największy zysk, tylko jak jest niepewnie, to albo żeby nie stracić może, może mało zyskać ewentualnie, a najważniejsze jak najmniej stracić w tych no, niepewnych jakichś kryzysowych sytuacjach.
Dokładnie tak. No i teraz te, te safe haven też są podzielone na, na różne kategorie. Takim podstawowym benchmarkiem dla safe haven to są jednak mimo wszystko obligacje. I to obligacje państwowe, długoletnie i to tych najważniejszych gospodarek. Tutaj najczęściej się mówi o amerykańskich dziesięciolatkach. E, oprócz tego za safe haven się uważa niektóre surowce, przede wszystkim metale szlachetne. Złoto jest takim chyba jednym z pierwszych skojarzeń w ogóle, jeśli, jeśli w ogóle myślimy o, o takich aktywach. Oprócz tego mamy też akcje. To są tak zwane blue chipy, czyli te, te największe spółki notowane na, na giełdach. Ale tutaj też mówimy o spółkach, które są defensywne, czyli takie, które na przykład bardzo długo, bardzo długo i bardzo dobre dywidendy wypłacają. Czyli to nie są te spółki value, gdzie, gdzie liczymy na wzrost wartości, tylko takie spółki, które mają stabilny kurs, e, pozwalają, bronią się tą dywidendą, czyli nawet jeżeli w pewnych momentach tracą na wartości, to ta dywidenda jest w stanie to pokryć. No i dla nas najciekawsze, naj, najważniejsze aktywo to są, to są waluty. I też są różne waluty, które są uważane za safe haven. Przede wszystkim jest to dolar amerykański. E, bardzo długo był uważany w ten sposób jen. No i nasz dzisiejszy bohater, czyli frank.
Czyli frank szwajcarski. Tutaj mówiłeś właśnie, dolar amerykański też jest wśród takich, jeżeli o, o walutach rozmawiamy, bezpiecznych, bezpiecznych przystani. No ale tu mamy zupełnie dwa różne państwa, tak to, to mówiąc, dwie zupełnie różne gospodarki. To skąd ta Szwajcaria w ogóle się wzięła, te, to jej pojmowanie jako bezpiecznej przystani, bo to nie wydaje się może tak zupełnie oczywiste do końca. Czemu akurat frank?
Frank szwajcarski za safe haven jest uznawany już od bardzo, bardzo dawna. Tutaj wydaje mi się, że takim głównym triggerem, głównym czynnikiem tego jest ta tak bardzo już legendarna neutralność Szwajcarii. Że Szwajcaria nie, nie miesza się w żadne konflikty zbrojne, stara się stać na uboczu tej wielkiej polityki. Eee...
Czyli te napięcia, jakie są geopolityczne, niekoniecznie mają wpływ na państwo, które przynajmniej w teorii stoi neutralnie i próbuje się nie angażować w to.
Tak, tutaj warto pamiętać to, że safe haven jest istotne w momencie, kiedy coś się dzieje na świecie. No jeżeli mamy kraj, który w tych momentach staje z boku, czyli niejako się wyłącza z tego e, całego zamieszania, no to, to faktycznie wydaje się, że, że jest w tym logika.
Gdzieś tam myślę też, bo nie wiem, czy to się zupełnie łączy z neutralnością państwa, ale jednak sporo słyszymy, że w różnych krajach są jakieś napięcia polityczne, że przekazywanie władzy nie odbywa się w sposób łatwy i przyjemny.
Możemy oczywiście doświadczać tego też nawet na własnej skórze. No a o Szwajcarii jakoś cicho w tym kontekście. Tam nie ma haseł, że o, populiści znowu przejmują władzę, albo że jest jakiś problem. Oni tam sobie nawet przekazują co roku prezydenturę tak o, oficjalnie i dzieje się to w taki sposób no, całkowicie niezauważalny, przynajmniej dla obserwatorów z zewnątrz.
Tak, szwajcarska polityka jest no, nudna, ale nudna w tym takim dobrym znaczeniu tego słowa. Rynki finansowe to lubią. Rynki finansowe lubią mieć pewność co do przyszłości. No i akurat u Szwajcarów, u Helwetów zdecydowanie można wytyczać jakieś takie scenariusze i ich nie będzie za dużo. Będzie ten bazowy, jakiś, jakiś może jeden dodatkowy. Tej niepewności co do polityki w Szwajcarii jest bardzo mało.
I myślę, że to jest ciekawe, bo jest, myślę, dosyć powszechną wiedzą to, że też obywatele, to znaczy demokracja bezpośrednia i referenda wśród obywateli przeprowadzane mają duży wpływ na stanowienie prawa. I w wielu państwach to by był motyw raczej niepewności, że obywatele idą i decydują o jakichś najważniejszych. A tutaj mamy bardzo duży wpływ właśnie tej demokracji bezpośredniej. No i to wręcz buduje kolejny gdzieś tam motyw tej stabilności.
No, obywatel Szwajcarii mimo wszystko jest już dojrzałym obywatelem, takim doświadczonym. To nie jest tak, że w żadnym innym kraju by to się nie sprawdziło. Szwajcarzy też do tego dochodzili. Oni po prostu mają wiele, wiele, wiele lat doświadczenia w tym, żeby budować to obywatelskie społeczeństwo. I teraz no, czerpią z tego korzyści.
No dobrze, tutaj polityka, oczywiście polityka ma zawsze wpływ na gospodarkę, ale to może przejdźmy do tych kwestii gospodarczych. Bo Szwajcaria też wydaje się, jeżeli są jakieś zawirowania, to niekoniecznie o tym mocno słyszymy. I tak, tak, tak mi od razu przychodzi bardzo bliski teraz przykład i dosyć nowy, bo powiedzmy, że jesteśmy ciągle w kryzysie inflacyjnym. To dotknęło no, praktycznie całą Europę, wiele państw zresztą świata, a Szwajcaria jakby w ogóle tego problemu praktycznie nie miała.
No to jest prawda. No tak przez chwilę nawet się wydawało, że Szwajcaria będzie taką trochę Japonią Europy, że co by się nie działo na świecie, co by się nie działo w tym najbliższym otoczeniu, to tam i tak nie będzie inflacji. Ostatecznie ta inflacja troszkę podbiła, ale to jest, to są, to są wartości, które no, są absurdalne w stosunku do tego, co widzieliśmy w Europie, co widzieliśmy w Stanach, czy co widzieliśmy u nas w Polsce.
No w porównaniu...
Więc e, tak, ta, ta inflacja jest tam na skrajnie niskim poziomie. Ona jest ciągle w celu, że tak powiem. Przy czym ten, ten cel też jest bardziej restrykcyjny niż u nas. E, tak, ale na to też się składa bardzo dużo rzeczy. To, że ta, ta polityka fiskalna, ten taki Restrykcyjność, ta obowiązkowość, tam nie ma szalonych wydatków, nie ma takiego typowego populizmu, e, wielkich programów socjalnych, więc i deficyt budżetowy, i dług publiczny, wszystko jest trzymane w ryzach, więc to też na pewno wpływa na to, jak inwestorzy postrzegają franka.
A skoro już o tym postrzeganiu franka i o jego pozycji na rynku walutowym, no to w takim razie Bank Centralny Szwajcarii, bo odgrywa tutaj raczej niepoślednią rolę, ich wpływ, ich podejście. I ten bank centralny jest jednym z najbardziej poważanych na świecie, no ale właśnie z czego to wynika? Z tego takiego poważnego podejścia do tematu, z tego braku mm, jakichś wyskoków różnego typu i, i zaskoczeń, niespodzianek?
To znaczy, no nie zapominajmy dwa tysiące piętnastego roku, tak? To, to nie jest tak, że tam się nic nie dzieje, e, aczkolwiek tak, Szwajcarzy,
Ale to moment, może przypomnijmy dwa tysiące piętnasty, czyli Czarny Czwartek, tak? I kiedy Bank Szwajcarii ogłosił, że przestaje bronić kursu swojej waluty. No i to myślę, że frankowicze dobrze pamiętają ten moment, bo to był szok.
tak, no myślę, że, że, że pół Polski doskonale pamięta ten dzień. Na, na rynkach finansowych polała się wtedy krew, było, było bardzo czerwono, dużo, dużo się działo. E, ale takich sytuacji w Szwajcarii jest mało. Oni naprawdę musieli stanąć już na krawędzi, żeby do czegoś takiego doprowadzić, dopuścić. A tak ogólnie to wracamy do tej nudy. No, polityka monetarna, bankowość centralna w Szwajcarii jest po prostu nudna, jest przewidywalna i tam nie ma robienia show, nie ma wielkich konferencji, gdzie się kwieciście opowiada, tylko takie zimne, chłodne, kalkulacyjne podejście do, do wszystkich problemów.
Chyba tak trochę o Szwajcarach takie stereotypy mogą być jako o narodzie właśnie.
E, trochę tak, ale to też się przekłada po prostu na, na, na prowadzoną politykę, nie?
Ja myślę też jednym z takich, może to się wydawać nie do końca dowodem, ale ja myślę, że trochę to też jest tutaj kolejny punkt, bo w przeciwieństwie do nas R P P nasza powiedzmy ma mniej więcej raz w miesiącu posiedzenia swoje, gdzie decyduje o stopach. Natomiast Szwajcarzy robią to raz na kwartał tylko. I to też jest tak, to jest bardzo rzadka rzecz, żeby w ten sposób podchodzić do polityki.
Ale da się, da się. Ja myślę, że to nie jest złe podejście, takie przyzwyczajenie ludzi, że, że jednak ta stabilizacja jest bardziej wpisana, tak? Jeżeli coś się dzieje, to przecież i tak możesz zwołać nadzwyczajne posiedzenie. Ja wiem, że wtedy ma to inny wydźwięk, ale to też wtedy pomaga. To też jest taki e, czynnik nacisku miękkiego, bym powiedział, ale też skuteczny i, i Szwajcarzy robią to po prostu dobrze.
Czyli tutaj o tej stabilności rozmawiamy i to na wielu polach, o takiej pewności, która jest niesamowicie ważna dla inwestorów, dla biznesu. No ale myślę, że też warto wspomnieć o tym. Sporo się o tym teraz mówi, że Nasze N B P też o tym mówi, że skupuje złoto, które trzyma w skarbcach. I tu myślę jest dosyć interesujące, że dosyć małe państwo, ono jest niezwykle istotne, bo tu jeszcze nie wspomnieliśmy dla, przynajmniej było bardzo istotne dla światowego świata finansów Szwajcaria. No tam dużo, dużo się przecinało różnych, ale Szwajcaria to małe państwo, jest siódme na, na świecie pod względem rezerw złota, które posiada. To myślę, to też jest tam gdzieś ważne w tych czynnikach stabilizujących, jeżeli byśmy o tym mówili.
Zdecydowanie jest to, jest to ważny stabilizator. Zresztą my też teraz idziemy w tym kierunku i myślę, że słusznie, ale Szwajcarzy te potężne rezerwy złota mają już od bardzo, bardzo dawna. To nie jest tak, że oni nagle zaczęli to budować.
To nie tak jak, że teraz moda jest wśród banków centralnych, tylko to jest już e, długa polityka, można tak powiedzieć, z ich strony.
Dokładnie. Tak. No i kolejna część, to jednak nie uciekniemy od tego, to trzeba o tym powiedzieć, że no, Szwajcaria jest znana z tego, z tej bankowości swojej, tak? Czyli tam bardzo dużo takiego prywatnego, takiego, nie wiem, wealth management można powiedzieć, dużo fortun się ukrywa w Szwajcarii, może to, to źle zabrzmi, ale, ale tro, trochę też tak jest, bo no nie oszukujmy się, no do Szwajcarii nie, nie idą tylko te czyste, przeźroczyste, piękne pieniążki.
<laughs> No właśnie. Mhm, mhm. I służbom różnego rodzaju ścigającym różne niejasne finansowania. Ze Szwajcarii bardzo trudno jest uzyskiwać informacje. To też były o tym.
Tak, bardzo dbają o tajemnicę bankową.
Natomiast dobrze, wróćmy do samego franka, bo my tak sobie tutaj teoretyzujemy, mówimy.
Ład, ładnie słodzimy, no.
Tak, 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 ale nie, no jeszcze może, jeszcze przez chwilę posłodźmy, jeszcze przez chwilę, ponieważ my tu tak troszkę, mówię, teoretyzujemy, troszkę mówimy o powodach, czemu ten frank jest tak postrzegany jako bezpieczna przystań, ale mamy też na to dowody rynkowe, tak to nazwijmy. No bo spójrzmy na franka na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat chociażby.
Występuje ujemna korelacja względem... <laughs>
Tak jest, a skracając, to znaczy przychodziły kryzysy i nagle kapitał kierował się no, falami wręcz w stronę franka. I myślę, że to jednym z lepszych, ponieważ tutaj nie, nie chcemy o, o złotym do końca wspominać, tylko tak szerzej spojrzeć, ale tak naprawdę jednym z najlepszych dowodów jest zachowanie pary euro do franka szwajcarskiego. Bo, bo myślę, że warto sobie zdać sprawę, jeszcze przed kryzysem z dwa tysiące ósmego roku za jedno euro trzeba było płacić prawie jeden przecinek siedem franka, a teraz?
Jesteśmy poniżej parytetu. I to, to też pokazuje, Że to nie jest taki, nie wiem, zjeżdżalnia. To, to, to stopniowo się schodkami żeśmy schodzili do tego poziomu, do, które, do którego jesteśmy. I właśnie kryzys dwa tysiące ósmego roku, ale też Brexit. Bardzo dużo Brexit pokazał, że w momencie, kiedy kapitał musiał uciekać i od euro, i od funta, no to, to wybierał tego franka i to też pokazało, że tak, spełnia, spełnia się w tej roli bezpiecznej przystani i inwestorzy ciągle tak postrzegają tą walutę.
No dobrze, a w takim razie...
Skoro jest tak dobrze, to czemu jest tak źle, nie?
Czy w takim razie, jak już doszliśmy, że tak inwestorzy postrzegają i tu nawet sporo argumentów za tym przedstawiliśmy, czemu tak się dzieje. Ale czy to ma sens <laughs> na dłuższą metę? Tym bardziej, że właśnie wspominałeś wcześniej, że no nie tylko franka można tak postrzegać.
No tak, tak. Jeżeli byś się zapytał, czy frank szwajcarski powinien być bezpieczną przystanią, to ja bym odpowiedział, że jest, ale absolutnie nie powinien być. Jest tak, dużo argumentów przytoczyliśmy, ale są dużo ważniejsze argumenty, które mówią o tym, że frank szwajcarski jedzie na renomie. Jest jak taki uczeń, który kiedyś zdobył dwie, trzy piątki i teraz jest po prostu zapamiętany jako piątkowy uczeń i może mieć trochę, trochę wywalone na, na całą resztę. Eee, świat się zmienia. Świat się zmienia, świat idzie do przodu, eee, a Szwajcaria nie. Szwajcaria w pewnym momencie gdzieś się zakotwiczyła. Eee, ostatnio został opublikowany Global Fortune pięćset największych spółek na, na świecie i jeszcze dziesięć piętnaście lat temu ponad połowa europejskich spółek na tej liście była ze Szwajcarii. Szwajcaria posiadała mnóstwo dużych, gigantycznych koncernów, które bardzo dużo pieniędzy zarabiały. W tym momencie w Szwajcarii chyba zostało dziesięć takich spółek. Eee, drastycznie spada.
I to w przeciągu dekady.
Tak, drastycznie to spada. I to nie dlatego, że te spółki bankrutują, no upadają czy ten. Po prostu one zachowują status quo w momencie, kiedy, kiedy świat idzie do przodu. I to jest problem nie tylko Szwajcarii, całej Europy, bo cała Europa traci na znaczeniu w tym rankingu, ale wydaje mi się, że Szwajcaria traci najszybciej i jest to spowodowane również mocnym frankiem.
Mhm. No tak, skoro waluta jest ich mocna, a chcą eksportować, powiedzmy, bo też trochę z tego żyją.
To są za duże firmy, żeby na lokalnym rynku mogły żyć, funkcjonować, karmić się.
No nie, tym bardziej, tym bardziej, że właśnie ta Szwajcaria jest postrzegana, tak mamy w głowie znowu trochę stereotypowo, ale powiedzmy zegarki wysokiej jakości, ogólnie takie rzeczy znowu bardziej z bardziej zasobnymi portfelami się kojarzące, no ale mimo wszystko no, to jest właśnie za mały rynek, żeby oni sobie mogli sami budować to swoje bogactwo. No a jest, skoro ich waluta jest silna, no to ta wymiana z innymi staje się po prostu mniej opłacalna dla tych e, innych.
Natomiast jeżeli to nie będą zegarki, powiedzmy, bo też dużo tutaj wspominaliśmy o tym, że usługi finansowe, właśnie zarządzanie majątkami i tak dalej. No ale tutaj mamy już kolejne rysy na tej Szwajcarii, bo właśnie byli postrzegani jako te stabilne banki, gdzie można spokojnie...
Sektor bankowy był ich naj, największym atutem, tak? A to już nie jest.
Mm.
W momencie, kiedy Credit Suisse upadł,
A to mamy sytuację z poprzedniego roku. To jest naprawdę świeża, e, świeża sprawa.
tak. Ale te rysy już się pojawiły w dwa tysiące ósmym roku. Już wtedy trzeba było dofinansować ten.
Mm, mm.
Co prawda to dofinansowanie względem innych banków było niewielkie. To trzeba oddać. Ale od tego czasu coś się zaczęło psuć. Sektor bankowy Szwajcarii nie jest nieskazitelny. Jeżeli nie jesteś idealny, to, to nie będziesz budował na tym swojej przewagi. I, i tutaj ten problem jest. Szwajcarzy tracą swój chyba największy atut i, że tak powiem, i tracą tych atutów coraz więcej, bo zaraz pokażemy kolejne rzeczy, które przestają mieć znaczenie. E, więc problem u Szwajcarów będzie coraz większy.
No, czyli mówisz, że problem będzie coraz większy, to może pokuśmy się o takie wyjście w przyszłość. Czyli co, co właśnie może czekać tego franka, co mu tak zagraża, no bo na razie nie widać tego za szczególnie tych zagrożeń, w, przynajmniej w pozycji franka na rynku walutowym, bo chociażby do tego euro jest no, najlepszej pozycji w historii, no to czyli może coś tutaj mu zagrozić, mogą się pojawić wyboje.
Ja już dzisiaj użyłem tego określenia, że Szwajcaria jest Japonią Europy. I ja myślę, że ten scenariusz japoński jest bardzo, bardzo prawdopodobny dla, dla franka. Oni nie będą w stanie w pewnym momencie tak skutecznie realizować polityki wyższych stóp, jak, jak reszta świata, jak Stany Zjednoczone czy E B C. Przez co w momencie tych takich zagrożeń w pewnym momencie ktoś się może od nich odwrócić. My to widzieliśmy w zeszłym roku na jenie w Japonii, gdzie no, no drastyczna przecena nastąpiła, a mówimy też o safe haven, tak?
Mhm.
Jen japoński bardzo długo był uznawany za drugą najważniejszą walutę w tym koszyku.
Tak, mówiło się o takich trio, czyli dolar amerykański, jen japoński, frank szwajcarski na rynku walutowym jako te safe haven. No czyli, czyli Japonia dowodzi, że to nie jest dane raz na zawsze i, i może się w pewnym momencie skończyć, jeżeli inwestorzy gdzieś zmienią ten układ w swojej głowie.
A już powoli zmieniają, bo widzimy to na rynku Forex, gdzie udział w transakcjach z frankiem szwajcarskim notorycznie spada i w ostatnich latach nawet dolar kanadyjski ich wyprzedził.
Mm.
A co byśmy nie mówili o Kanadzie, o dolarze kanadyjskim, to nie jest safe haven, to jest, to jest waluta surowcowa.
Surowcowa raczej się tak ją postrzega.
Dokładnie. Więc tutaj już widać odejście. Jeszcze takim ważnym czynnikiem, takim dobrym wskaźnikiem może być to, ile długu zagranicznego jest denominowanym w danej, w danej walucie.
I tutaj frank szwajcarski też nie jest gwiazdą. Tego jest tam zero przecinek dwa procent. To bardzo często jest już wrzucany po prostu do tego koszyka wszyscy pozostali, nie?
Mhm, mhm. No to jest akurat bardzo, bardzo ciekawe, bo z reguły jeżeli gdzieś tam waluta ma ten mm, odpowiednie postrzeganie, to jednak wiąże się to z tym, że kapitał też w papiery dłużne tego państwa inwestuje i gdzieś w, w ogóle czasem siła, można powiązać, że siła waluty wiąże się z tym, że kapitał płynie, bo kupuje też obligacje, a tutaj jednak zupełnie nie ma.
Tutaj tego nie ma. I od dobrych dziesięciu piętnastu lat spada też udział w rezerwach strategicznych innych państw franka. Więc widać, że ci globalni gracze, że tak powiem państwowi, oni już odchodzą od franka. To, to, to już teraz widać. Jeszcze ci prywatni inwestorzy, banki i tak dalej e, ciągle wierzą w tą moc bezpiecznej przystani, ale te rysy się pojawiają i gdzieś tam podejrzewam, że w nie, niedalekiej, ciężko powiedzieć, niedalekiej, no właśnie, ale w jakiejś przyszłości możemy, może się okazać, że król jest nagi.
Trudno określić, tak. Czyli tak, jakby te główne powody, dla których może być postrzegany frank w sposób, w który jest postrzegany, jeszcze gdzieś są w głowach. Widać te rysy jednak, widać coraz więcej argumentów przeciw temu, żeby postrzegać. Państwa, powiedzmy, tak to nazwijmy, państwa, instytucje państwowe już mm, działają w sposób, który to mniej podkreśla, ale gdzieś jeszcze kapitał prywatny, inwestorzy instytucjonalni, ale prywatne firmy jeszcze ciągle no, to wyobrażenie mają i pytanie, kiedy je stracą, jak to jest możliwe. Czyli na razie, tak mówiąc, powiedzmy o naszych frankowiczach może trochę, czyli na razie frankowicze niestety nie mogą się szczególnie spodziewać, że upadnie ten, nie wiem czy mit, ale to postrzeganie franka, ale gdzieś w perspektywie czasu to jest, może już nikt nie będzie miał tych kredytów frankowych u nas, ale gdzieś w perspektywie czasu to jest możliwe.
To znaczy jeszcze o jednej ważnej rzeczy musimy powiedzieć, bo my w tym momencie sobie siedzimy, jest ciepło, na dworze troszkę chłodniej, ale, ale ze, spok- ze spokojem możemy wszystko analizować.
Nie, na dworze jest ciepło. <laughs>
Ale idea safe haven uwypukla się, pokazuje swoją siłę w momencie, kiedy na rynkach rządzą emocje, kiedy ten rozum jest wyłączany. I wtedy kapitał, ludzie e, idą do tego, co znają, do tego, co jest, e, już było w przeszłości, więc wyłączenie się z, tej, z tego klubu safe haven jest łatwe, kiedy my teoretyzujemy, ale w momencie, kiedy na rynkach leje się krew, to jednak ten rozum jest wyłączany i
Wraca się do podstawowych instynktów i
dokładnie. Więc tutaj na tej zasadzie frank jeszcze przez chwilę może, może w ten sposób funkcjonować.
tym bardziej, że wielu analityków i ekspertów spodziewa się, że kolejne kryzysy będą o wiele szybciej nadchodzić, mogą być o wiele głębsze.
Ta cykliczność się tak zwęża, no, co, coraz częściej.
Mm. Więc tutaj możliwe, że my sobie chcemy franka podkopać, a przyjdą emocje, przyjdzie weryfikacja i te podstawowe emocje dalej będą rządzić. Bardzo, bardzo jesteśmy ciekawi, co Państwo myślą o franku. Czy Państwo też gdzieś widzą zagrożenia dla jego postrzegania jako bezpiecznej przystani? Czy może e, marzą Państwo o tym, żeby to się skończyło i żeby był on jednak gdzieś tam normalnie bez tej łatki tego safe haven postrzegani? Będziemy wdzięczni, jeżeli, jeżeli Państwo się swoimi przemyśleniami podzielą z nami. Dziękujemy za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Oczywiście zapraszamy na kolejne. Zachęcamy też do subskrybowania naszego podcastu, jeżeli Państwu się spodobają nasze treści, bo dzięki temu też nam będzie łatwiej docierać z nimi dalej, dzielenie się nimi i właśnie zostawienie opinii. Może my po prostu tutaj gadamy głupoty i się wymądrzamy, a Państwo są nas w stanie trochę naprostować. To też zawsze za to będziemy wdzięczni. Natomiast za dzisiaj dziękuję Państwu
Krzysztof Adamczak, dziękuję bardzo.
i Adam Fuchs. Do usłyszenia.